Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska oczywiście i mój kanał Magdalena Rutkowska Odero. I proszę Państwa, w nowym cyklu filmików, bo to, co Państwo znacie, to znacie Państwo zawsze co miesiąc są emitowane filmiki takie jak na przykład horoskop numerologiczny na sierpień 2019 roku albo horoskop z kart tarota na przykład na czerwiec 2019 roku i co miesiąc ja wyciągam dla Państwa karty tarota na dany miesiąc dla każdego znaku zodiaku. Mam nadzieję, że codziennie też oglądacie Państwo moje energetyki dnia, w które wkładam bardzo dużo serca, własnego czasu i emocji, i pozytywnej energii, żeby każdy dzień, nawet ten najtrudniejszy, był dla Państwa dobrym dniem. I od razu tutaj powiem, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy są ze mną codziennie i którym się chce komentować te moje dniówki, inaczej energetyki dnia. Z całego serca Państwu dziękuję. Ale właśnie teraz wprowadzam jak gdyby nowy comiesięczny cykl filmików, gdzie będę omawiała oddzielnie energetykę danego miesiąca. I to, proszę Państwa, zaczynam teraz od września. Oczywiście filmik ten się ukaże jeszcze w sierpniu, pod koniec sierpnia, żebyście Państwo wiedzieli, na co powinniście być przygotowani we wrześniu. I myślę, że te filmiki właśnie z takim omawianiem miesiąca będą dla Państwa szczególnie przydatne, szczególnie dla tych, którzy lubią planować, którzy lubią wiedzieć, na co powinni być przygotowani. I proszę Państwa, bardzo się cieszę, że od września zaczynam. Dlaczego zaczynam od września i dlaczego bardzo się cieszę? Dlatego, że jest to jeden z trudniejszych miesięcy w każdym roku. I oczywiście można powiedzieć, gdybym chciała numerologicznie sobie dobrać numerologię, kiedy powinnam zacząć emitować ten cykl filmików, no to najlepiej by było od października, szczególnie po nowiu księżyca we wrześniu, czyli po 28 września, bo wtedy energia października jedynka da taki silny rozpęd. Ja myślę, że ja rozpęd <laughs> życiowy mam duży i nie chodzi mi o rozpęd taki, żebym nie wiadomo gdzie miała zaistnieć, ale chodzi mi o to, żeby Państwu pomóc, ułatwić, zrozumieć różne rzeczy. Stąd właśnie będę omawiała co miesiąc energetykę danego miesiąca. I teraz, proszę Państwa, się zastanawiam, co powinnam na początku powiedzieć, czy najpierw ważne daty i może od ważnych dat zacznę, szczególnie dla tych, którzy lubią wiedzieć, kiedy jest dana faza księżyca. Później omówię plusy danego miesiąca i minusy i jak zaczarować swój los, żeby wejść w bardzo dobrą energią w nowy rok numerologiczny, który rozpoczyna się 28 września. Więc teraz taki jakby ABC rozkład danego miesiąca. Czyli generalnie jeszcze powrócę do sierpnia, bo proszę Państwa, nów księżyca w sierpniu jest 30 sierpnia 2019 roku w piątek o godzinie 12:38 i 20 sekund. Dlaczego to mówię? Dlatego, że tak naprawdę ten nów księżyca sierpniowy wpływa na energetykę września. I w ogóle bardzo ciekawe zjawisko, nieraz się tak zdarza, nie częściej niż raz w roku, że w danym miesiącu są dwa nowia księżyca. I tak właśnie było w sierpniu. I proszę Państwa, pierwszy nów księżyca był 1 sierpnia i oczywiście działał on bardzo intensywnie na sierpień. I drugi nów 30 sierpnia, który działa na wrzesień. Dlaczego działa? Dlatego, że wrzesień rozpoczynamy właśnie z księżycem tuż po nowiu, z księżycem, który powoli, powoli będzie rósł aż do pełni księżyca. A kiedy będzie pełnia księżyca? Pełnia księżyca, proszę Państwa, będzie 14 września. Wypada to na sobotę na godzinę 6:35. I teraz tak, jeszcze pomiędzy nowiem sierpniowym a pełnią bardzo ważna rzecz, pierwsza kwarta księżyca, która będzie 6 września o godzinie 5:11, czyli wtedy zdecydowanie księżyc przybywa. I dla tych, którzy nie mają pracy albo jakichkolwiek środków do życia takich finansowych, właśnie w momencie, kiedy jest pierwsza kwarta księżyca, czyli rozpoczyna się ona 6 września, można w pierwszy wtorek od 6 września zrobić rytuał rumiankowy na znalezienie pracy lub jakichkolwiek środków do życia. To tak na marginesie. Natomiast dlaczego dla nas wszystkich będzie bardzo ważny czas właśnie od 30 sierpnia do 14 września? Otóż mamy do czynienia z księżycem rosnącym. I generalnie wrzesień jest trudnym miesiącem. Dlaczego trudnym, to powiem. I raczej wrzesień jako dziewiątka jest takim miesiącem, że byłabym ostrożna w rozpoczynaniu czegokolwiek, ale jeżeli już coś bym musiała rozpocząć, to rozpoczynałabym, kochani, to od 30 września, czyli, przepraszam, od 30 sierpnia do nowiu księżyca 14 września, tak? Później już po 14 września Do aż 28 września byłabym bardzo ostrożna z jakimikolwiek nowymi rzeczami. Nie wchodziłabym w nowy związek, nie rozpoczynałabym działalności gospodarczej. Jedynie co bym robiła, to bym siebie oczyszczała. Oczyszczała siebie, oczyszczała swój dom, oczyszczała bliskie mi osoby i oczyszczała państwa. Dlatego, że bardzo ważną rzeczą jest to, żeby w nowy rok numerologiczny nie wejść z brudami energetycznymi z poprzedniego roku. Wykrzyknik. Czyli jeżeli Państwo mieliście ostatni czas, ostatni rok bardzo trudny, od września 2018 do września 2019 i w tym momencie były jakieś traumatyczne przeżycia w Waszym życiu, jakieś tragedie czy emocjonalne, czy zdarzeniowe i nie poradziliście sobie z tą traumą, to dobrze by było z tego się oczyścić. I oczywiście zapraszam Państwa na oczyszczenie karmiczne. Oczyszczam karmicznie tylko rano i maksymalnie dziennie dwie osoby, bo jednak to wymaga ode mnie bardzo dużego wydatku energii. Ale to na marginesie. Jeżeli chcecie się od czegoś odciąć, czy od jakiegoś złego partnerstwa, czy od jakiejś traumy ostatniego roku, to zapraszam 608 626 405, numer do kontaktu ze mną. Ewentualnie można wejść na moją stronę www.tarot-warszawa.pl i tam dokładnie jest opisane oczyszczanie karmiczne. Więc ja bym powiedziała, ja na pewno będę oczyszczała się przed wejściem w nowy rok numerologiczny. Ja pewnie będę się oczyszczała tuż przed 28 września, bo wtedy jest zmiana lat numerologicznych. Pewnie będę się sama i swoją rodzinę oczyszczała 27 września. Ale jeżeli komuś z Państwa się nie wiedzie w życiu, naprawdę mam dużo potwierdzeń. Ja może poproszę o komentarze, komu się po oczyszczaniu poprawiło życie. Wielu osobom się poprawia. Jeżeli nie we wszystkich dziedzinach, to w jakiejś dziedzinie. Naprawdę warto. Więc jeżeli my jesteśmy przeklęci, Państwo jesteście przeklęci, jest dużo zazdrości w Was, czy właśnie te traumatyczne zdarzenia warto się oczyścić. Jeżeli nawet nie umie, to u kogokolwiek innego, ale oczyścić się, żeby bez brudów energetycznych, psychicznych, negatywnych myślokształtów wejść w nowy okres numerologiczny 28 września. To jak gdyby na marginesie. I teraz dalej, czyli pełnię mamy 14 września w sobotę o godzinie 6:35 i ostatnią kwartę księżyca, czyli od tego momentu księżyc zdecydowanie maleje. Jest to 22 września, godzina 4:43, niedziela. I od tego momentu właśnie księżyc zdecydowanie maleje I ja, jeżeli miałabym Państwu doradzić tak z całego serca, kiedy należałoby się oczyszczać, to właśnie od 28 września, nie wcześniej niż od 4:43 do 28 września, nie później niż o 20:27, kiedy właśnie wchodzimy w nowy rok numerologiczny. I to są ważne daty na wrzesień. W daty, które jak gdyby nam pokazują, co robić, czego nie robić. I teraz tak, ja jestem grubiutka, gdybym chciała na przykład schudnąć, to kiedy powinnam rozpocząć dietę? Powinnam rozpocząć dietę po 14 września, a najlepiej 2 dni po 14 września, czyli od 16 września, od momentu, kiedy już będzie 2 doby po pełni. I ja bym powiedziała, jeżeli rzeczywiście w tym czasie bym rozpoczęła dietę i jeszcze bym miała jakąś intencję na schudnięcie, czyli bym robiła to dla wyższych celów albo w intencji, żeby coś się udało w moim życiu, to jestem przekonana, że bym ten cel osiągnęła i zdecydowanie schudła. Czy tak zrobię? Nie wiem. Natomiast podpowiadam Państwu, również jeżeli byście chcieli skończyć jakąś znajomość, skończyć, nie wiem, dawanie się wykorzystywania, odciąć jakiegoś pasożyta, wampira energetycznego od siebie, nawet fizycznie, że w końcu już nie będziesz mnie wykorzystywał czy wykorzystywała również po 14 września. Natomiast nowe przyjaźnie, nowe związki zaczynać albo tuż jeszcze po 30 sierpnia, na początku września, ale z dziewiątką ostrożnie do uczuć, ale na pewno od 28 września, od godziny nie wcześniej niż 20:27, czyli od nowiu. I to jeżeli chodzi o takie daty, może one były nudnawe, ale mam nadzieję, że ktoś z Państwa coś dobrego z tego wyciągnął. Natomiast teraz omówię wrzesień. Wrzesień, tak jak powiedziałam, jest trudnym miesiącem, ale bardzo ciekawym w ogóle z punktu widzenia numerologicznego. Ja w ogóle w październiku będę prowadziła warsztaty numerologiczne, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, ale już nie będę o tym mówiła, bo szkoda czasu. I teraz tak, dziewiątka jest ważnym miesiącem. Dlaczego? Ze względu na kilka rzeczy. Pierwsza rzecz, proszę Państwa, ze względu na to, że każda z wibracji numerologicznych powtarza swoją wibrację. Czyli jeżeli Państwo już oglądaliście horoskop numerologiczny albo dopiero go obejrzycie, bo nie wiem, który filmik będzie pierwszy wstawiony na moim kanale, tak czy inaczej odsyłam do horoskopu numerologicznego, bo naprawdę jest fajny na ten miesiąc i dużo ciekawych wskazówek Państwu tam zdradzam i ostrzeżeń również też mówię, więc zachęcam, odsyłam, ale I tam między innymi mówię o tym, że każda wibracja, czyli na przykład jeżeli ja byłabym jedynką i bym chciała jak gdyby wiedzieć, co mnie czeka we wrześniu, to proszę Państwa jest 1, prawda, czyli moja wibracja, plus 9, wibracja miesiąca, co daje nam dziesiątkę, czyli sprowadzając do wibracji pojedynczej daje jedynkę. I tak samo będzie na przykład trójka. Trójka plus dziewiąty miesiąc, czyli dziewiątka, daje nam dwunastkę. Jeżeli sprowadzimy do pojedynczej cyfry, daje nam trójkę, tak? Czyli każda wibracja numerologiczna w tym miesiącu powtarza swoją wibrację. Jeżeli skupimy się na tym pozytywnie, damy z siebie wszystko, co dobre i będziemy chcieli pochwycić tą energię pozytywnie, to możemy na spiralkę naszego życia wejść wyżej, na każdej płaszczyźnie. Na płaszczyźnie duchowej, na płaszczyźnie wykorzystywania swoich pozytywnych cech i darów, które nam dał wszechświat, kiedy na ten świat przyszliśmy, tak? Czyli oczywiście w negatywie i również te złe cechy mogą się u nas wzmocnić, ale tak naprawdę to jest dobry miesiąc, żeby to, z czym się urodziliśmy, ujrzało światło dzienne. Co dla poszczególnej wibracji w horoskopie numerologicznym na wrzesień odsyłam do tego filmiku. I teraz tak, proszę Państwa, bardzo ciekawą rzeczą będzie też to, że inni i my u innych będziemy mogli w miesiącu wrześniu zobaczyć ich prawdziwe cechy charakteru. Będzie to dotyczyło wszystkich. I w nas ktoś inny zobaczy, jacy jesteśmy naprawdę, i my w kimś zobaczymy, jaki to on jest naprawdę. I proszę Państwa, tutaj się uśmiecham, dlatego że pomyślałam od razu o życiu politycznym. Czas przed wyborami. Oj, dużo rzeczy ujrzymy we wrześniu na temat różnych osób, o których nawet mieliśmy dobre zdanie. Mam nadzieję, że w przypadku nas samych we wrześniu to te pozytywne cechy dadzą nam o sobie znać, tak? I teraz, proszę Państwa, kolejny aspekt września. Wrzesień jest początkiem roku szkolnego. I generalnie wrzesień jako dziewiątka sprzyja nauce. I oczywiście można powiedzieć, no wiadomo, dzieje się to co roku, bo wszyscy w szkole podstawowej, w szkole No teraz gimnazjum to już raczej nie ma, ewentualnie końcówka w liceum, w przedszkolach rozpoczyna się nowy rok szkolny. I oczywiście bym powiedziała, jest to dobry czas do nauki, ale może my jesteśmy nie dzieckiem, a kobietką w średnim wieku albo mężczyzną na jesieni życia i chcielibyśmy się czegoś uczyć. To proszę Państwa, dziewiąty miesiąc, czyli wrzesień, sprzyja wszelkiej nauce. Czy to miałaby być to nauka taka prawdziwa w szkole zakończona certyfikatem, czy nauka, bo byśmy się czegoś sami uczyli, to do tego wrzesień jest rewelacyjny. Wykrzyknik, wykrzyknik i taką to naukę, czy błahą, czy niebłahą podejmujmy. Ale również, proszę Państwa, dziewiąty miesiąc jest bardzo dobrym miesiącem do zdawania egzaminów. Oczywiście muszę powiedzieć, że no szczęśliwszym to na przykład by był marzec, bo daje trójkę. Ale jeżeli my choć trochę się uczyliśmy czegoś i zdajemy egzamin we wrześniu, to naprawdę mamy szansę, żeby go zdać dobrze. Czy to by dotyczyło na przykład egzaminu na prawo jazdy, czy to by dotyczyło jakiegoś, nie wiem, egzaminu na aplikację na przykład adwokacką, sędziowską, bo chyba te egzaminy są we wrześniu, to naprawdę, jeżeli Państwo się choć trochę uczyliście, możecie naprawdę dobrze zdać ten egzamin. I teraz tak, czyli tak jak gdyby łatwość w pobieraniu nauki, łatwość w zdawaniu egzaminów i generalnie, proszę Państwa, też bardzo, bardzo ważna rzecz, jest to bardzo dobry miesiąc do zrobienia porządku ze sobą. Dziewiątka sprzyja zagłębieniu się w siebie i zadaniu sobie pytania, czy ja jestem szczęśliwa? Co blokuje mnie w byciu szczęśliwą? Jeżeli te rzeczy poczujemy, to warto byłoby nad nimi popracować, podziękować im, żeby w nowy rok numerologiczny, który się zacznie 28 września, wejść bez tych właśnie obciążeń. Czyli mamy dobry czas do transformacji, pracy nad sobą. Jeżeli ktoś by chciał skorzystać z pomocy psychologa, albo wróżki, albo terapeuty, to też jest ten czas dobry dla niego. Mało tego, jeżeli ktoś ma problemy ze zdrowiem, to właśnie wrzesień jako dziewiątka dogłębna diagnostyka i będziemy trafiać na mądre osoby. Przy dziewiątce może ten lekarz będzie wyglądał na gbura i może nie będzie się do nas uśmiechał albo miał mniej czasu dla nas niż byśmy chcieli, ale pod względem diagnozowania powinien być dobry. Więc proszę Państwa, jeżeli ktoś ma jakieś choroby, jeżeli ktoś miał do tej pory problemy w diagnostyce, prawda, co mu dolega, jak to leczyć, to naprawdę róbcie to we wrześniu. Chodźcie do lekarzy, diagnozujcie się. Tu powinnam mieć prowizję od lekarzy, teraz oczywiście żartuję, szczególnie prywatnych gabinetów, bo właśnie zachęcam z całego serca do diagnostyki. Ja pewnie też jakąś diagnostykę u siebie wymyślę. Natomiast, proszę Państwa, bardzo ważna rzecz, o czym już troszeczkę mówiłam, że właśnie 28 września, i to jest jak gdyby najważniejsza data we wrześniu, 28 września o godzinie 20:27:54 minuty w sobotę wchodzimy w nowy rok numerologiczny. I teraz tak, do tej pory byliśmy pod wpływem i będziemy do 28 września pod wpływem wibracji 3. Każdy z nas. I teraz, a dlaczego 3? Bo 2019, 2 plus 0 plus 1 plus 9 daje nam trójkę. Czyli byliśmy pod wpływem, jeszcze jesteśmy do 28 września pod wpływem trójki. Trójka, dobra wibracja, generalnie. Jeżeli ktoś nawet powiedział, że był to trudny rok, no to zobaczymy, jaki będzie 2020. O tym nagram film, który będzie wyemitowany pod koniec września albo na początku października, ale na razie jeszcze tego nie nagrywam, dopiero nagram, bo teraz nie mam jeszcze na to czasu, ale powiem, jaki będzie 2020, do czego sprzyja. Natomiast chciałabym wytłumaczyć jeszcze zmianę lat numerologicznych, bo właśnie od 28 września, jeżeli ktoś jest trójką numerologiczną i będzie chciał wiedzieć, w jaki rok on wejdzie, to robi 3 plus 2020, co daje nam 3 plus 4, wejdzie w siódmy rok własny. Ja, tak jak mówię, przygotuję specjalny nowy filmik i powiem, co kogo czeka, ale nie dzisiaj. I teraz tak, proszę Państwa, czyli już nie będziemy pod wpływem trójki, a czwórki. Czyli każdemu z nas zmieniają się lata numerologiczne. I teraz tak, jakie będzie działanie? Od 28 września do końca roku 2019, a może nawet do pierwszego nowiu księżyca w styczniu 2020 roku będą się przecierały dwa wibracje. Wibracja 2019 z wibracją 2020. Więc niektóre elementy jeszcze ta trójka będzie miała przynależne do szóstego roku własnego, a część już siódmego. I dopiero energetyka 2020 roku zacznie pełną parą działać w styczniu 2020 roku. Tak jak mówię, powiem Państwu, jaka wibracja wejdzie w jaki rok od września z tego pierwszego liczenia, ale to będzie w oddzielnym filmiku. Ale dlaczego to mówię? Ja już tu dzisiaj mówiłam, ale jeszcze raz powtórzę. Proszę Państwa, oczyśćmy się, czy sami, czy z moją pomocą, czy z pomocą kogoś innego, żebyśmy brudów z poprzedniego roku numerologicznego nie wnieśli do nowego, żeby te same problemy, ci sami toksyczni ludzie nie przewijali się w naszym życiu. Ja w tym Państwu mogę pomóc, oczywiście jeżeli Państwo zwrócicie się do mnie o pomoc. Natomiast, proszę Państwa, to, co na pewno bym chciała jeszcze powiedzieć, bo jeszcze będę chciała powiedzieć, co zrobić, żeby fartownie wejść w nowy rok numerologiczny, ale jeszcze bym chciała Państwu powiedzieć, co zresztą na początku powiedziałam, że wrzesień co roku nie jest najłatwiejszym miesiącem. Dlaczego on nie jest najłatwiejszym miesiącem? Dlatego, że zawsze przed zmianą lat numerologicznych ludziom na całym świecie z różnych religii, z różnych kolorów skóry, z różnych mentalności w wykształceniu mogą przychodzić różne negatywne rzeczy do głowy. I proszę Państwa, ja tak mniej więcej tylko rzucę hasło, może warto się tym zainteresować, szczególnie osoby, które się pałają numerologią czy się interesują. Zauważcie, że prawie co roku coś się dzieje. Coś się dzieje właśnie przed zmianą lat numerologicznych. I proszę Państwa, takie bardzo trzy wydarzenia sobie tutaj zanotowałam na karteczce. Kiedy się rozpoczęła druga wojna światowa? 1 września 1939 roku, czyli 1 września, czyli we wrześniu. Coś, co zrujnowało życie milionów ludzi. Proszę Państwa, kiedy był atak na Stany Zjednoczone, głównie na World Trade Center, ale również na całą Amerykę, bo to tylko nie w jednym miejscu był zamach, 11 września, czyli też w tej okolicy, kiedy się zmieniały lata numerologiczne. I proszę Państwa, nie wiem, czy pamiętacie, ale to też była głośna sprawa, atak terrorystyczny na szkołę w Biesłanie na terytorium Osetii Północnej w Rosji, kiedy był 1 września 2004 roku. I oczywiście, jakbym miała więcej czasu, to bym tutaj przeanalizowała każdy rok i zobaczyła, co się dzieje właśnie w tym okresie numerologicznym we wrześniu, kiedy się zmieniają lata numerologiczne. Ale teraz nawet, bo ten filmik będzie wyemitowany przed właśnie zmianą lat numerologicznych, bo pod koniec sierpnia, już Państwo obserwujcie, co się dzieje na świecie, jaki będzie niestety wzrost agresji i mam nadzieję, że nie będzie różnych ataków, ale różne demonstracje, podkładanie sobie świń, również na aspekcie politycznym, to wszystko cały czas będzie. Więc zauważcie i zauważcie, obserwujcie i zobaczycie, że to, co ja mówię, będzie naprawdę obrzucanie się błotem, a w najgorszym okresie również różnego rodzaju zamachy. Mam nadzieję, że tego nie będzie i bym powiedziała pu, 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 co by się nie sprawdziło, ale niestety tak może być. Mało tego, również bardzo często w tym czasie są takie trudne zjawiska pogodowe i też bym powiedziała jakieś, no bym powiedziała, nieprzewidziane zjawiska pogodowe, które mogą w jakiś sposób nas niszczyć. Może nie nas, może Polski akurat nie, ale może inny rejon świata. Niestety mogą być również we wrześniu. I proszę Państwa, to co też już mówiłam, że politycznie, proszę Państwa, też w tym czasie będzie bardzo ciekawie i oj dużo, bardzo dużo różnych rzeczy ujrzy światło dzienne, takich rzeczy, które politycy ukrywali i oczywiście można powiedzieć, jeden drugiemu będzie podkładał świnie, bo to ten okres, ale no, w niejednym człowieku zobaczycie prawdziwe oblicze, w niejednym polityku i nieraz możecie Państwo nawet mieć pretensje do siebie, że kurczę, lubiłam go, dobrze go odbierałam albo ją, a niekoniecznie ona jest taka rewelacyjna. No i to koniec, jeżeli chodzi o horrory, bo mogłabym tutaj mówić o tragediach, horrorach i pewnie ze 2 godziny, ale cel tych filmików jest taki, żeby do Państwa życia wprowadzić pozytywną energię. I teraz właśnie powiem, jak powinno się wprowadzić pozytywną energię we wrześniu. Jeżeli będę miała czas, może nagram jakiś rytuał dla Państwa, który pomoże Państwu albo medytację wejść takim tanecznym krokiem w nowy rok numerologiczny, ale powiem, co powinniście zrobić, proszę Państwa, 28 września 2019 roku, mniej więcej około 20:27, Przede wszystkim w tym momencie dobrze by było, szczególnie ci, którym zależy na sprawach finansowych, mieć w ręku pieniążek. Świeży pieniądz, papierowy, szeleszczący, pachnący farbą, bym powiedziała, o największym nominale. Z tego, co ja się orientuję, to na dzień dzisiejszy jest chyba 500 zł, aczkolwiek miało być 800, nie wiem, czy to już wyszło, czy nie wyszło, nie obserwowałam tego, ale mieć pieniążek, który będziemy trzymać w ręku i w myślach wyobrażać sobie, jak dużo pieniędzy przez cały nowy rok numerologiczny, w który wejdziemy 28 września, do swojego życia będziemy przyciągali. Że te pieniądze będą przyklejały się do naszego tyłka i na pieniądzach będziemy spali. I teraz tak, jeżeli nam zależy na miłości i mamy ukochaną osobę, to dobrze by było właśnie w tym dniu spędzić z nią wieczór, żeby znowu razem wejść w nowy rok numerologiczny. Razem, żeby przeżyć go razem przez cały rok. A jeżeli nie mamy ukochanej osoby, to spędźmy ten czas z osobami, które nas kochają, żeby właśnie z radością wejść w ten okres, gdzieś w zakamarkach własnego umysłu podświadomości, wyobrażając sobie, wchodząc w taką energię, że już mamy tego najlepszego, najwłaściwszego partnera dla nas w tym 2019 roku, którego, w 20, przepraszam, którego energetyka rozpoczyna się 28 września tego roku o godzinie 20:57. I proszę Państwa, bardzo ważna informacja. Ten dzień zmiany lat numerologicznych przeżyjmy, jakby był to Sylwester. Sylwester, czyli tanecznie suto zastawionym stołem jako symbol bogactwa i przepychu, w którym wchodzimy w nowy rok numerologiczny. Jeżeli możemy, a jest to sobota, więc możemy, przetańczmy całą noc, jakby był to prawdziwy Sylwester, żeby zafarcić nowy rok numerologiczny. I proszę Państwa, nadmiaru pieniędzy, nadmiaru miłości, najlepszego zdrowia i farta i szczęścia życzę Państwu na nowy rok numerologiczny 2020, który obowiązywać będzie od 28 września. Czyli tańczcie, bawcie się, kochajcie się 28 września i przez następne dni, żeby zafarcić dobry rok numerologiczny. Dziękuję za to, że byliście ze mną. Jeżeli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, to proszę subskrybować. Będę wdzięczna również za każdy dobry komentarz. Niech moc i błogosławieństwa na nowy rok numerologiczny nie mają końca w Waszym życiu. Do zobaczenia.